Dziki zrobił boom, a my kurwa czujemy się coraz bardziej zmęczeni. Tak jak wy zresztą, kurwa. Tylko kto tu powinien być zmęczony, to wy powinniście tu po scenach zapierdalać. Nam powinno być miło i powinno być w ogóle fajnie. A wychodzi na to, że wy usypiacie, kurwa.
Dzikiemu jest miło na pewno.
Cóż. Dziki cały dzień czekał na tą kołysankę. Uwaga, pokazują mu dupę.
Dobra, dupa Zachara.
Tylko...
Yeah. Nawet tego nie zauważył chłopak.
Nie, nie dał rady. Może bliżej weź. Bliżej. Ty też nie widzi. Cóż, Dziki, przegapiłeś swoją jebaną jedną w życiu szansę.
To była jedyna szansa, kurwa, w życiu.
Mogłeś zobaczyć kakaowe oczko z bliska. Teraz będziesz musiał się prosić. Nie, kurwa, to nie.
Chłopak z YouTube'a.